Podczas cyklu będę starał się korzystać z jakiejś aplikacji, która umożliwia stworzenie bardzo łatwego symulowania zachowania pewnych elementów. Mój wybór padł w tym momencie na Logic Gate Simulator, gdzie link możecie znaleźć w opisie. Natomiast myślałem jeszcze o jakichś innych aplikacjach, przy czym część aplikacji jest płatnych, chciałem, żeby była bezpłatna, a inne znowu się okazało, że gdzieś tam się wysypywały przy nawet prostych układach, więc postanowiłem, żeby tą aplikację wykorzystywać. Ona umożliwia nam operacje na bardzo prostych bramkach podstawowych, bardziej złożonych bramkach, jak również też pewne operacje, które użytkownik może dostarczyć, przedstawienie w pewien sposób wyniku, także wszystko to, co potrzebujemy. Więc abyśmy mogli się bawić i włączać, wyłączać, musimy mieć jakiś włącznik, wyłącznik. To jest taki właśnie elemencik, który można znaleźć tutaj i on symuluje nam włącznik, wyłącznik, czyli inaczej mówiąc wystawia nam sygnał wysoki, czyli jedynkę, albo 0. W tym momencie jest wysoki, w tym momencie jest 0, ale go nie widzimy. Natomiast sytuacja, że dobrze by było, żebyśmy mieli coś, co nam powie, jaki jest sygnał na danym wyjściu i tym markerem to jest właśnie to takie kółeczko. Ono tak jakby symbolizuje taką żaróweczkę, która albo jest wyłączona, albo zapalona, jeśli weźmiemy i włączymy. Czyli tak jak w tym momencie. Widzimy, że tutaj jest sygnał 1. Od razu też graficznie jest tutaj przedstawiona linia, gdzie jest sygnał 1. No i sygnał 0. Ta wiedza jest wystarczająca, żebyśmy mogli zacząć analizować nasze układy cyfrowe. Najprostszą bramką, która wykorzystywana jest w układach cyfrowych, jest to negator. Negator, jak sama nazwa wskazuje, ona neguje wejście i przedstawia taki zanegowany sygnał na wyjściu. Jeśli sygnałem mamy na wejściu poziom niski, to na wyjściu jest wysoki. Znaczy mówiąc 0 generuje jedynka. I na odwrót, jeśli mamy wysoki, to mamy na wyjściu niski, czyli jedynka generuje 0. To jest najprostsza bramka. Druga bramka, którą będziemy rozważać, to jest bramka, która zawiera dwa wejścia i jedno wyjście. Ona jest nazywana bramką AND, to jest po angielsku, albo i po polsku. Możemy też mówić na nią koniunkcja. I ta bramka działa w ten sposób. Jeśli na jednym i drugim wejściu jest sygnał wysoki, czyli jedynki, to daje na wyjściu też jedynkę. W pozostałych przypadkach daje 0. Więc jak widzimy, jeden sygnał wejścia wysoki nie spełnia tego warunku, drugi też nie, a oba spełniają, czyli tu jest wysoki i tu jest wysoki, więc generują wysoki.
Ostatnią bramką z podstawowych bramek, która będzie nas interesowała, to jest bramka typu lub. I bramka typu lub działa w ten sposób. Jeśli na jednym wejściu lub drugim wejściu jest sygnał wysoki, to ona daje sygnał wysoki na wyjściu. Pozostałych daje zawsze 0. Czyli jakbyśmy wzięli na jednym jest dowolny, którym jest w wejściu 1, to daje 1. Oczywiście w przypadku obu też da 1. Taki trywialny przykład, jak moglibyśmy to stosować, to wyobraźmy sobie, że mamy jakiś czujnik ruchu, który generuje nam sygnał, jeśli będzie po prostu ruch wykryty. Mamy jakiś tam włącznik, który definiuje po prostu, czy alarm jest uzbrojony, czy nie jest uzbrojony. I teraz jest takie coś, że jeśli przykładowo czujnik ruchu coś wykryje, ale nie ma ustawionego uzbrojenia alarmu, to jest zignorowane. Ale jeśli na przykład dajmy jest uzbrojone, no to powinna być syrena włączona. Tak samo jest sytuacja, że jeśli przykładowo jest uzbrojony czujnik, znaczy uzbrojony alarm, ale nie ma sygnału z czujnika ruchu, no to nie ma sensu włączać syreny. Więc to jest, można powiedzieć, takie przykładowe zastosowanie, jakbyśmy mogli sobie tak wyobrazić, gdzie można by było stosować taką prostą, bardzo prostą operację logiczną. Natomiast pełna frajda z układami logicznymi zaczyna się wtedy, jak możemy robić trochę bardziej skomplikowane elementy. Wyobraźmy sobie, że teraz chcielibyśmy rozbudować taki wyimaginowany nasz alarm. Chcielibyśmy zrobić takie coś, że alarm się włącza pod warunkiem takim, że jeśli uzbrojenie jest włączone i jakiś dowolny z sygnałów włączających alarm. A teraz sygnały włączające to jest detektor stykowy drzwi przykładowo, czyli że drzwi są otwierane, albo ewentualnie, że ruch gdzieś został wykonany. Więc jeśli to lub to się w tym momencie włączy, to my mamy tutaj, że wykryliśmy coś, co powoduje alarm. Ale żeby był rzeczywiście alarm, no to musimy włączyć uzbrojenie całego systemu. Więc jak widzimy, wszystko działa tak, jak chcieliśmy.